Święty Mikołaju, zawsze marzyłem o tylko jednej rzeczy na święta. Chciałbym bilet na nadchodzący koncert Paliona. Nic więcej nie potrzebuję.
Ho, ho, ho! Mam coś dla ciebie, Adasiu.
Wow, co to takiego?
Haha, no otwórz.
Bilet na koncert Paliona? Zawsze o nim marzyłem, już nie mogę się doczekać.
Haha, Adasiu, wiem. Widzimy się na koncercie. Oczywiście masz link w opisie. Widzimy się, moi drodzy, na wszystkich koncertach. Ale moi drodzy, zobaczcie, mam nowego <laughs> profila. Patrzcie, jaki fajny, tylko jest zbugowany.
Ha, zostajesz kupskiem!
Ej, co ty zrobiłeś?
<laughs>
Obrzydliwe. Czemu ja teraz, ej, no już nie jestem zielony przez ciebie. No już nie będę zielony, no przestań! Już nie będę nigdy zielony. Czekaj, ja muszę iść tu, ty musisz iść czerwonym.
Tak, idziemy czerwonym.
Ja nie wierzę, ja nie dam rady. Co ja mam zrobić?
Czekaj, muszę stanąć tu i wchodzisz.
A, musisz mi otworzyć, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, bo lecimy teraz po 200 tysięcy subskrypcji i może na 200 tysięcy subskrypcji znowu Olek i Leon dostaną Robuxy.
Na ile?
Na 200 tysięcy.
Może 150, co?
Nie, na 200 tysięcy. Widzowie muszą subskrybować.
No 150!
Na 200 tysięcy. Co 100 tysięcy zrobimy?
No to widzowie, dawajcie wtedy 10 tysięcy nam kupisz, co?
Dobra. A nie, ja niebieski, ja niebieski. I co teraz?
No idzie stół, ziemia.
I co mamy teraz? Skoczyć?
Nie, Wow!
Skacz! Dobrze, nie! Jak mam cię wciągać?
Wciągaj! Wciągaj!
Jak?
Nie wiem, idź dalej, idź dalej, idź dalej, idź dalej, idź dalej, idź dalej. Jest, dobrze!
Ja nie wierzę, dobra.
Ej, ja nie mam tu trasy.
Sorry, sorry, no nie mogę, Olek!
<laughs> Jestem!
Nie wierzę w to. Dawaj. Hop, hop, hop!
Ej, tu jakoś dziwnie się skacze w ogóle.
Pies skacze wyżej niż jego właściciel. Jakim cudem?
Ty, ale ja nie mam jak tu wejść.
No co ty mi robisz?
O, aha, ja mogę po prostu przeskakiwać to.
No ty skaczesz wysoko.
Ale jaja! Ale fajne!
Co teraz? Co teraz?
Czekaj.
Ej!
No Pepenos, mówię, czekaj!
Pomóż mi! Pomóż mi! No nie, nie!
No ogólnie zginęliśmy.
O, żyjemy.
Zginęliśmy, bo kula na mnie spadła.
A ty, aha, bo ty musisz kliknąć. Dobra, teraz. Dawaj.
Uważaj tylko na te kule, bo one są zabójcze.
Dawaj.
Biegnę, biegnę. Hop, hop.
<laughs> Nie wierzę, że mam cię na smyczy.
<laughs>
<laughs> Jak to wygląda.
Niezłe Ohio.
Ale widzę, patrzcie w ogóle, jak Olek biega, patrzcie na to. Ty biegasz twarzą w ziemię.
No nie wiem.
Ej, co?
Mnie to nie bawi.
To jest co? Co to jest?
Czekaj, bo ja nie wiem, czy mogę wejść tam. Bo ja nie mam...
Możesz.
A ty masz podłogę?
Ej, nie mogę tu wskoczyć. Jestem.
Idę.
Ho, ho, ho! Święty Mikołaj Palion zaprasza po prezenty na Palion Style.
Idę. Idę.
Jestem, jestem. Co teraz? Ty musisz do góry. Do okna, do okna, do okna.
Hop. Hop.
Dobrze. Uważaj.
Do okna. Co ty robisz?
Jest problem.
Nie, no nie gadaj!
Nie widziałem tej linii!
Teraz. Dobra, dawaj. Dawaj. Skok!
Co? Nie dotknąłem tego! Zrzucił mnie!
Nie, nie.
6-7! 6-7 cię zrzucił!
No to jak oni to robią? Aha, oni za robuxy.
Trole kupują!
No ja nie wierzę. Dawaj. Dobra. Oby nikt nie kupił na nas trolla teraz.
Nie, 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 nie.
Co ty robisz?
No spadłem, ześlizgłem się.
O, dawaj szybko, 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 szybko!
Nie jest takie szybkie.
Szybko, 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 dawaj!
No zwolnij, nie widzisz, jakie ma małe łapki?
Dawaj, bo nie zdążymy, dawaj, bo nie zdążymy! Czemu dalej jestem z kupy twojej? No nie mogę!
<laughs> Śmiesznie.
Dlaczego?
<laughs> Warto było.
Tędy, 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 tędy.
Tędy, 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 tędy. Pierwszy.
Ej, co to jest?
Pies.
Co?
Ej, kupisz mi?
Zostań psem byka, <laughs> nie? 200 robuxów.
<laughs>
Pewnie to nic nie daje, tylko wizualnie bym był silny. Tędy, tędy, dawaj, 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 uważaj, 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 uważaj.
Ej, nie widziałem tych ścian, prawie zginęliśmy przez to.
Uwaga, spokojnie.
No chodź!
Ups.
Hop, hop.
Dawaj, widzowie, idziemy na spacer, idziemy na spacer. <laughs> Idziemy na spacer z Oleczkowym. <laughs> Nie wytrzymał.
Ha, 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 jestem psem Paliona.
<laughs>
Ha, ha, ha.
Nie mogę, nie mogę.
Zabawne.
Dobra, dawaj, chodź.
Gdzie?
Ja na lewo, ty na prawo.
A tu. Nie!
Żartuję, no co ty myślisz?
No nie wiem, czy ty żartujesz, czy ty taki na serio jesteś.
Co ty myślisz? Ej, mogę ich strollować? Mogę ich strollować?
No możesz, troluj!
Jak?
No po prawej masz trole.
Troll. Nie, pomóż!
No.
Pomóż!
Houston.
Pomóż!
No wyżej cię nie chciał. A przeciągnij przyjaciela, pulling.
Wyrzucenie losowego gracza. A to jest losowy gracz, nie? Bo jeszcze ciebie wyrzucę i co będzie? Nie, no co ty robisz?
No co za... No co za człowiek.
No co ty robisz?
Pulling. Wciągam cię!
Uuu. Jaki ty jesteś kozacki.
Wiem, jestem super.
Super jesteś.
No i super, odjechało to.
<laughs>
Nie!
Jesteśmy. Dawaj ty, dawaj ty. Co ty robisz?
Nie trzeba tu stanąć? A nie, to jest respawn.
<laughs> Nie, nie mogę.
<laughs>
Co ty robisz?
No wciągam cię!
Po co, jak jestem obok ciebie?
Aha, coś ci klikłem chyba.
No idź! Co ty robisz?
Co? No tu, ty w ogóle widzisz moją perspektywę?
Aha, mnie zlagowało chyba. Co to było?
Ja mam labirynt!
Ciągnij mnie, bo znowu jestem poza.
Mam labirynt!
Spoko, trzymaj to. <laughs> Jak ty biegniesz.
Gdzie ja mam iść?
Pomocy! Pomocy!
Zu.
Proszę! O, dobrze, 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 dobrze.
Pepenos!
Rewelacyjnie! Rewelacyjnie! Jestem.
Jednak jesteś mi tu potrzebny w labiryncie.
To co muszę zrobić?
Klikać mi drzwi i iść do żółtego.
Ła!
Co?
No zrzucenie, no zrzuciła mnie. Skąd oni robuxy wydają na to?
<laughs>
Co mam zrobić?
No kliknij żółty.
Gdzie jest żółty?
Co zrobić?
Nie. Nie masz nic do klikania?
Ja tu nie mogę wejść, ty musisz kliknąć.
No ja nie mam co kliknąć.
Ja ci mogę mówić, gdzie masz iść.
Aha, chyba że to...
Idź na niebieski, kliknij najpierw.
Nie...
Tutaj, do mnie. Patrz, chodź za mną.
Aha.
Czemu ty mnie stoisz w miejscu?
Idę. Klikłem niebieski.
Aha, tu mnie stoisz w miejscu. I biegnij tu do mnie. No, kliknij za zielony.
Zielony.
Biegnij do mnie. To. I to od żółty.
Klikłem.
Biegnij za mną, biegnij za mną, biegnij za mną, biegnij za mną.
Czekaj, zablokowałem się. Co za głupi pies!
Tu i tu. Dawaj. Ty cały czas blokujesz u mnie.
No tą smycz się buguje.
Dobra. Dawaj. Teraz musisz... No i teraz wychodzisz tędy już. Go! Niebieski! Niebieski. Co?
Wciągnij mnie, wciągnij mnie.
Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj.
No czemu? Oh.
Nie gadaj, ty mnie zrzuciłeś, bo ja byłem w skoku.
Twój właściciel zmarł mi napisało.
A twój właściciel.
No nie!
No co ty robisz?
Wciągaj, wciągaj, wciągaj. Nie, nie wciągniesz.
Jak się wciąga? Chodź. Ja ci nie wciągnę tu.
Wiem.
No i co?
Skacz dalej.
No nie mogę!
No nie wierzę w ciebie!
Nie wierzę. Nie wierzę w to. Musisz mi pomóc.
Twój właściciel zmarł.
Chodź, możesz skakać normalnie.
Ej, co jest?
Co ty robisz?
Trolla ktoś mi na mnie użył!
No nie gadaj, że znowu!
No co za pech!
Nie mogę nic zrobić. Ja nie mogę, jak te trole! A tu cały czas na ciebie ktoś zużywa te trole.
Ja mam pecha!
Dawaj.
Hop, hop, hop.
Chodź, chodź, chodź.
Idę. Kurde, spadłem.
Kto się na... No nie, no jak spadłeś?
Spadłem. No bo ja wyżej dalej skaczę, no nie umiem tego wyliczyć.
Dawaj. Nie, nie.
Chodź.
Zapomniałem...
<laughs>
Z kim ja gram w parkour?
Hop.
To jest tak proste, Olek.
No ale ty mnie bugujesz, jak idziesz przede mną.
Jak ci buguje? Chodź, po prostu skacz. O kurde.
O, easy. No palion! Raz mi wyszło i musiałeś zepsuć!
Ale mam wkurzającego psa. Co ty robisz?
I odbiłeś mnie, jak skakałeś.
Jak ci od nie wytrzymam?
Nie możemy w tym samym czasie skakać.
Nie wytrzymam. Czyli po kolei, tak?
Tak. Przeskocz dalej.
<laughs>
Przeskocz dalej.
Ja nie wierzę. Czy to będziemy robić 5 lat?
No ale ty mnie spychasz, jak skaczemy w tym samym czasie.
No chodź. No nie rób tak. Chodź. Chodź. Chodź.
Jest.
Ja nie wierzę. 5 lat. Chodź.
Nie 5 lat.
Nie no, ja muszę chyba, muszę cię oddać chyba.
Sam siebie oddaj, no kurde, głupie schody. O.
Chodź.
No super, że mnie wciągasz, zablokowałeś mnie pod ścianą.
Ej, nie mogę nic zrobić.
No poczekaj na mnie.
Możesz wskoczyć po tych schodach.
Oszaleję z tobą. No wskocz po tych schodach.
Myślisz, że to jest proste?
No banalne.
Czemu ja się buguję? Nie mogę tam...
Czemu ty wracasz cały czas?
Bo spadam z tych schodków, bo mnie sufit odbija dziwnie.
Co? Co? Widzowie, co ty zrobiłeś?
O. No jestem.
Co ty zrobiłeś? Nie, co ty robisz?
Co?
Miałeś być u góry.
Serio?
Chyba. Albo nie?
Nie.
No to
Co ty piętrzysz?
chodź.
Nie idź przed siebie.
Chodź. <laughs> To jest niemożliwe. To jest niemożliwe.
Stary, ten pies jest 2 razy mniejszy od człowieka. Myślisz, że to tak łatwo wyliczyć?
O co tu chodzi? No.
Wciągaj.
Pulling. Może ty po prostu będziesz tam wisieć, a ja sobie będę skakać.
Ej, super pomysł.
Ej, co one? Co nie? Weź ich zrzuć. Ty!
Co?
Zrzuciła? Popychanie, popychanie, popychanie.
Popchaj.
Szybko.
Kupujesz?
Kup, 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 kup.
Ja czy ty?
Kupiłem. <laughs>
<laughs>
Chodź. Dobra, teraz dojdziemy tam, dojdziemy. Oby teraz gdzie oni? Tam są one, o nie! One będą chciały nas zniszczyć.
O nie, teraz one nas popchają, jak mają robuxy.
Czemu to jest napis przytul dobrego chłopca? No czemu ten meteoryt nie leci?
Idzie, o. No przytul mnie!
Przytul dobrego chłopca. 9 robuxów.
No ja wydałem 9 robuxów, żeby na ciebie strzelić kupą.
No dawaj. No i co?
O, goodbye!
Good boy! No ja nie wierzę. Nie wierzę. To nie jest good boy, nie! O kurde.
To jest ciężkie, przysięgam, to jest ciężkie!
No i co ja mam zrobić teraz? I co ja mam zrobić?
Możesz mnie wciągnąć, możesz mnie wciągnąć, widzę to, widzę to.
No gdzie wciągnąć? Gdzie?
Tu. Zrzucił mnie. Zemstę zrobili! Zrzucił mnie ktoś. Sofis 74242 cię zrzucił.
Dawaj, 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 no. Dawaj. No chyba se żarty robisz. Nie, no nie wytrzymamy tego nigdy.
Gdzie? No co?
No i mnie zrzucił! Odrzucenie z emoc.
Nie, nie, nie rób! No.
Nie wierzę w to. Czemu ja żyję dalej? Co się dzieje?
Nie wiem. Mnie odpięło z twojej smyczy.
Co się dzieje?
O, siema.
O, chodź, chodź, bo zanim nas zrzucą, chodź.
Nie. Zaś te meteoryty.
Chodź po prostu, zanim nas zrzucą. Czy to jest tak proste?
Idę. Nie jest proste, bo ja ci mówię, moja postać 10 razy mniejsza od twojej!
No czemu ty tak robisz? Czemu ty nie idziesz powoli?
A, bo to stypiarskie iść powoli.
<laughs> Skacz. To jest tak proste.
No czemu się ślizgaje?
No nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Nie chcę tego grać! Po mnie etap!
Już wystarczy, że będziesz skakał, zamieńmy się, błagam.
Okej, z przyjemnością.
Dawaj.
No nie, gdzie tu jest meta? Gdzie jest meta?
To jest w ogóle meta?
No na pewno.
Jesteśmy w 39%, stary.
Dobra, chodź.
Możemy to pominąć?
Nie, po prostu idź. I co ty robisz?
No to idzie krzywo, to nie moja wina!
Jak idzie krzywo, patrz! Idziesz prosto!
Proszę, zamień się w tego psa i zobaczysz, jaka to jest udręka.
<laughs> Chodź tu, błagam, chodź tu.
<laughs>
Proszę cię. No, skacz.
Hop.
No i jaki jest problem? I skocz.
No ślizgam się z tego kamienia.
No ja też się ślizguję. No i... Hop. Ej, my tu...
No.
Czekaj, my tu... No nie, my znowu robimy to samo, my tu już byliśmy.
No!
Ja nie wierzę, ale patrz jak... Ej, mega długo już przeszliśmy. A ile? Jesteśmy w połowie. <laughs>
Nawet nie połowie, to jest 39%.
No dobra, speedrun, pa, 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 pa. No ty sobie chyba żarty robisz, że ty doskoczyć tam nawet nie umiesz.
Zrzucili mnie! Eune 2358 cię zrzucił!
Nie no, nawet się nie mogę wciągnąć. Widzowie, ja chyba tego psa do schroniska muszę oddać.
No siebie oddaj do...
<laughs>
Kurde!
Serio, no...
Nie gram więcej obby żadnego! Tym bardziej z tobą!
<laughs> Muszę ci oddać. Chodź.
No idź, no głupi pies!
I no, ty nie umiesz skakać naprawdę?
Nie gram w to!
Nie wierzę w to.
Jeszcze ze smyczy mnie odcięło i lecę w przepaść!
<laughs> Nie, skupiłem psa. Nie ma psa. Nie ma go, nie ma.
No nie ma! Latam w kosmosie!
Ja to idę przejść bez psa.
<laughs> O, jestem.
O nie, wrócił.
<laughs> Co to za reakcja? No nie!
<laughs> Co ty robisz?
Spadłem! Nie gram!
Oszaleję!
Nie gram w to, przysięgam.
Oszaleję! Przejdź to, patrz, nie umiesz
Jak ja mam to przejść niby? Jak ja mam to przejść?
No po prostej! No i skocz. Jaki problem?
Taki, że jestem na głupiej desce i spada mi sama postać!
Nie no, nie wierzę, że to widzę. My tego nie przejdziemy.
No jestem pod ziemią teraz, nic nie widzę.
Nie mogę skakać przez... <laughs> Ja nie mogę.
Dobra, idź tam na planszę, nie tą...
Dobra, zmieniamy się, ja idę na psa teraz, ja idę na psa. Widzowie, role się odwrócą, role się odwrócą.
No dawaj, dawaj, dawaj.
No jaki jest problem? Jaki ty masz problem? Powiedz mi.
No chodź.
<laughs> Jaki ty masz... Ej!
No i co? No i co? No i co?
Nie, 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 nie.
No i co? No i co?
Tam to przeskoczyłem bez problemu, tu źle skoczyłem po prostu.
Tak, źle skoczyłeś, no to zobaczymy zaraz.
No.
No. Zobacz. No i co? No i co?
Ej!
No i co? Miałem rację! Miałem rację! Ten pies jest zbugowany!
Nie jest zbugowany, nie jest zbugowany, ja to robię teraz, pa. Biegnij.
I co?
Co? Teraz będziesz tryhardować, żeby mi nie przyznać racji.
No jestem. No nie, no oczywiście, że tak.
Ale zobaczymy teraz.
No.
No.
No jaki problem?
No idź. No idź.
Jaki problem? Jaki masz problem?
No idź. No idź. No idź. No idź.
Jaki masz problem, powiedz mi?
No idź, normalnie.
<laughs> Jaki masz problem? <laughs> I co?
No idź, no zobaczysz.
Nie mogę z ciebie, ale to jest łatwe.
Zobaczysz. Zobaczysz.
Ale to jest łatwe. Co ja mam teraz zrobić?
No idź tu.
Przecież to jest prześwit.
Chodź tu.
Aha, ty musisz mnie wciągnąć. No, ale trudne. Powiem ci, że ale trudne, ale się muszę pocić, żeby to <laughs> przychodzić. No kurde, Olek! Nie mogę!
<laughs> Czyli ja po prostu jestem słaby.
Tak! <laughs> Ja nie wierzę. No co ty robisz? Nie umiesz trafić w to? Bo ja cię jeszcze mam wciągać?
Miło będzie, jak to zrobię.
Nie mogę, no nie mogę skakać, jak ty jesteś na dole.
<laughs> Sorry.
Nie mogę, ty po prostu jesteś słaby!
<laughs> Zostaw mnie.
No dawaj. Zrób to.
O.
<laughs> Ty walczysz nad życie, jak to robisz.
<laughs> Stary, jestem tak spocony już.
Chodź. No, jest git?
Jest git. <laughs> Jest git.
<laughs> Że to jest tak proste. Ja sobie ciągle skaczę, patrz na to, patrz.
To ciągle miło. Musisz takiego kozaka zgrywać przed widzami teraz, co?
No nie, no to jest... No idź na żółte, ty musisz przejść. No, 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 no. Ej, ty mnie ciągniesz, ej, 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 ej!
No i widzisz?
Co widzę?
<laughs>
Co mam widzieć?
Nie wiem!
Co mam widzieć?
Próbuję mieć wymówkę jakąś.
Winda.
Kurde.
Winda! Winda, winda. Co ty robisz?
Chodź. Czekam na ciebie.
No dawaj. Hopsa, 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 hopsa. I hops, i hops, i hops, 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 hops.
No jakim cudem ci tak dobrze idzie?
Dawaj. <laughs> To jest banalne.
No nie jest to banalne.
Dawaj. Dawaj.
Nie mów do mnie, bo jak się skupiam.
Dawaj. Dobra, widzowie, no teraz jest lepiej. Troszkę łatwiej ci idzie, jak jesteś tym chłopcem.
<laughs> No bo mówiłem, że jest łatwiej bycie tym człowiekiem.
Widocznie ja muszę być pieskiem, no.
<laughs>
Co to jest? Nie, co to jest? Nie mogę na te niebieskie. Aha, to jest twoja drabina.
Musisz mnie wciągnąć.
Pewnie. Widzisz? Spadłeś.
Wow, ciekawe czemu. Dawaj, dawaj, teraz moja kolej. Siup! A, labirynt. Dobra, mek.
No i teraz zobaczysz, jak się będziesz bugował.
Mek, co się będę bugował? No bo ten, on ma pyszczek jakby w tym. W ziemi. Co mnie zabiło?
No super.
O, ktoś mnie zrzucił, odrzucenie mocy!
Podłoga. Nie. Mhm.
Alex 15111.
Wymówka!
No serio mnie, <laughs> przecież nagrywam. Widzowie widzą.
<laughs>
Okej, próbuję odbugować tego psa.
No ciężko co nie? Ciężko!
O, pyk.
Czekaj, będę tak jak ty mówił. Stoisz mi w miejscu, czemu się nie ruszasz?
No przecież, ale nie, ty się u mnie serio, w sensie bugowałeś się u mnie, że ja widziałem, ty normalnie chodziłeś, tylko mi się ubugowałeś po prostu ogólnie.
Stoisz w miejscu! Chcesz rzucić Frozena? Tak, chcę zrzucić.
Czekaj. Gdzie mam teraz iść? Tu?
Cofnąć się musisz.
Hop, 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 hop. Dawaj, speedrun, lecimy, przechodzimy to.
No i witam. Żaden speedrun, człowiek...
O kurde.
Zrzucił mnie.
Ściana. Kto się zrzucił?
Zrzucił mnie!
Kto?
Co on w... Co on V w r.
Nie! Nie, czemu znowu od nowa to?
Nie wiem.
O kurde.
<laughs>
Zginąłem.
Serio?
Czemu od nowa? Przecież już tam byliśmy dalej.
Bo nie było chyba checkpointa, checkpoint jest dalej.
No co ty gadasz? Na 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 na.
No dobra, robisz to bez problemu. Good boy!
Ale se biegnę! Biegnę se pieskiem, ale se biegnę! No naprawdę.
No to se super biegniesz!
<laughs> Dobra, pomiń etap, bo nie wytrzymam.
<laughs>
I kup! Proszę bardzo.
Od razu lepiej.
Lecimy! Hops, hops. O, chyba se żarty robisz, Olek. Proszę cię. Proszę cię.
Dlaczego ty mnie zawsze bierzesz do parkurów?
Przecież to jest proste, naprawdę proste.
No ale ja mam jakieś dziwne, nie wiem.
Naprawdę, Naprawdę nie ma tu nic skomplikowanego.
dziwne coś. Skoro dla mnie to jest skomplikowane.
Hop, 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 hop. Hops.
Czekaj, skup się.
Hops. No nie mogę, ja muszę skakać, bo żebym się nie zbugował. Hops, hops. Skacz.
A, musisz skakać, żeby ci się nie zbugował. Czyli się buguje.
No buguje się, ale to moja wina, że nie umiałeś nad tym panować.
No widzisz? Ja chciałem sobie normalnie pograć po ludzku jak teraz.
<laughs> Dawaj.
Czy nie jestem taki słaby?
Po prostu ja jestem dobry, a ty nie... No nie wiedziałem, że to jest dziura!
<laughs> Jesteś super dobry.
Wciągaj mnie!
Jesteś koksem.
80%, 80%!
Przejdziemy to.
A niebieski, ty musisz iść.
Aha.
No właśnie.
Good boy!
No nie wierzę, że ty wydałeś robuxy na to.
Musiałem.
Nie wierzę w to. No proszę cię, proszę cię.
Klikłem. Co, Serio?
Skocz w przepaść. Tak.
A przecież przeszedłbym to.
No szybciej będzie, jak cię wciągnę, niż jakbyś to przeszedł.
<laughs> Racja.
Czekaj, musimy wrócić. Czekaj, czekaj, tylko że nie wdepnij w nic. Pa, pa, pararirarirara.
No i easy, proste to jest, no to co?
Tararirarirara.
Nie rozumiem, jak można przy tym jęczeć, tak. Że się...
Tędy, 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 tędy. Tędy, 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 tędy.
Nie możesz tego przeskakiwać?
Tędy, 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 tędy. Tędy, tędy, tędy. Pyk, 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 pyk. Lecimy. Dobra.
O.
Labiryncior, labiryncior.
Fokus, fokus, fokus.
Łup!
O nie, czemu ja mam gorzej?
No dawaj, przecież to jest, ty masz prościej właśnie. Ja mam gorzej.
O, mega proste.
Dawaj. Dawaj.
Okej, czekaj.
Dawaj!
Spokojniej!
Jazda! Jazda, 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 jazda! Woohoo!
Dobra, mega easy.
Lecimy!
O nie. Uff.
Co w tym trudnego? Powiedz mi, Olek, co w tym trudnego?
Nie wiem, powiedz, czemu jestem taki cały spocony już?
<laughs> 85% mamy już.
<laughs>
Koniec będzie.
Ale ja się stresuję.
Uwaga! No nie! Czekaj. Teraz.
Hop.
Teraz!
Ty, dotknę tego.
Nie wiem, jakim cudem ty przeżyłeś. Ale bardzo mnie to cieszy.
<laughs> Gra się zlitowała.
Hops! Hops! Fioletowe, fioletowe, ja ci to No nie! Wciągaj mnie, popchałeś mnie!
Jak cię popchałem? Po prostu ten pies jest...
Do tyłu mnie wciągnęło.
Ten pies jest...
No nie. No nie. No nie, rób tak.
No wciągam cię.
No nie! Pomiń etap.
<laughs>
Przechodzimy to. Hyk. Okej.
Okej.
Co teraz? Tędy.
Ups.
Dawaj. Teraz ja.
Mega easy. To jest mega easy.
Dawaj.
Mega easy.
Co teraz? Co jest? Aha, o nie.
Uuu. O nie.
O nie.
Chyba wiesz, co to znaczy.
No, wiem.
Pomiń etap. <laughs>
Skocz!
O! Widziałeś? Widziałeś? Widziałeś, jak dobrze zrobiłem?
Bardzo dobrze.
Wow, ale mam rękę spoconą.
Dawaj, checkpoint. Jest. Dawaj.
Idę spokojnie, mamuśka.
Dawaj! Dawaj!
Idę.
Tędy. Tędy, tędy. Nie, uderzyłem się! Uderzyłem się, rozumiesz?
Rozumiem.
To jest koniec! Patrz!
To dawaj.
Koniec, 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 chodź.
Ty w Leona się bawisz z tym ADH?
No nie mogę! Aha, to mnie zrzucił ktoś. Nas zrzucił.
No.
Już myślałem, że coś zrobiłeś nie halo.
No. Nie, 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 to nie ja.
<laughs>
Ale mi się przyfarciło teraz, <laughs> że cię ktoś zrzucił.
Aha, co?
Bo spadłem. <laughs>
Serio? Koniec! O kurde, laser, uważaj.
Wow.
Koniec, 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 koniec.
On wraca!
Koniec! Dawaj! Nie, no to jest jakiś żart nieśmieszny. Ty chyba żartujesz teraz.
Wciągnij mnie tam, wciągnij mnie tam, wciągnij mnie tam.
Jest!
Yeah!